Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadów, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Ten jak zawsze zaczynamy od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No i widać, że wczoraj Jerome Powell na konferencji prasowej po posiedzeniu amerykańskiej Rezerwy Federalnej dodał inwestorom paliwa do wzrostów, bo sama wczorajsza sesja na Wall Street zakończyła się blisko 1% wzrostami, a spółki technologiczne zyskiwały nawet 2%, a dzisiaj widzimy, że notowania kontraktów terminowych na amerykańskie indeksy dalej pną się na północ i w przypadku tego na S&P 500 no już coraz bliżej nam do poziomu 4300 punktów. Jeśli chodzi o start sesji na starym kontynencie, także widzimy, że Dax znajduje się powyżej 15 200 punktów. Jeśli chodzi o czynniki, które przemawiają za takim stanem rzeczy, no to przede wszystkim zwrócenie wczoraj uwagi na wzrost rentowności na rynku długu, wzrost kosztów finansowania. To jest substytutem podwyżek stóp procentowych i negatywnie wpływa na gospodarkę. To zostało wczoraj odnotowane, co już przełożyło się na cofnięcie rentowności. Jerome Powell dał do zrozumienia, że w tym momencie dopiero odczuwane są podwyżki stóp procentowych dokonane w ubiegłym roku, a te dokonane w tym roku dopiero będą odczuwane w 2024, czyli no, trzeba cały czas czekać na efekt całkowitego przełożenia podwyżek stóp procentowych na gospodarkę. Choć inflacja hamuje, a rynek pracy się ochładza, no to jesteśmy generalnie na początku procesu stabilizowania dynamiki cen i jeszcze długa droga do powrotu inflacji do poziomu 2%. Zatem wskazana jest tu cierpliwość i taką cierpliwość też amerykańska Rezerwa Federalna będzie okazywała. Jerome Powell podkreślał, że decyzje będą podejmowane z posiedzenia na posiedzenie w zależności od publikowanych danych, ale tutaj w najbliższym czasie niewiele wskazuje na to, żeby koszt pieniądza w Stanach Zjednoczonych mógł wzrosnąć. Jeśli ten proces spadku inflacji, czy też ochładzania sytuacji na rynku pracy zostanie zahamowany, wtedy Fed będzie mógł zmienić swoje podejście. Jeśli chodzi o ostatnie dane, no to tutaj nie wiadomo, czy jeszcze ta jedna podwyżka stóp procentowych będzie potrzebna do tego, żeby inflacja wróciła do 2%, czy też nie. Zatem wskazana jest tu wstrzemięźliwość i cierpliwość. Taki ton komunikatu poskutkował się wzrostem popytu na ryzyko. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, wczorajsze posiedzenie Fedu miało ograniczony wpływ, choć widzimy umiarkowanie gołębi odbiór w przypadku euro-dolara. Wczoraj amerykańska waluta zyskiwała, w tym momencie kurs EURUSD powyżej 1,06, no ale cały czas, jeśli chodzi o notowanie głównej pary walutowej, pozostajemy w trendzie bocznym.
Na rynku USD jena po wtorkowych wzrostach trwa korekta w kierunku 150 jenów za każdego dolara. Jeśli chodzi o przełożenie wczorajszego posiedzenia Fedu na złotego, no tutaj możemy powiedzieć, że niewiele się dzieje, złoty pozostaje stabilny, euro kosztuje 4,45, a dolar 4,20 zł. Na rynku surowcowym notowania WTI w tym momencie odbijają, ale jesteśmy poniżej 82 dolarów. Także na rynku złota lekka korekta trwająca od początku tygodnia przekłada się na to, że notowania w tym momencie są poniżej 1990 dolarów. Oczywiście rozwój sytuacji na Bliskim Wschodzie jest kluczowy dla tych rynków i tutaj każde zaognienie konfliktu może przełożyć się na dynamiczne wzrosty. Jeśli chodzi o kalendarium makroekonomiczne w dniu dzisiejszym, no to poznajemy serię wskaźników koniunktury PMI. One generalnie wskazują na to, że europejska gospodarka znajduje się cały czas pod kreską, to znaczy w ubiegłym tygodniu poznaliśmy dane o PKB za trzeci kwartał, nieoczekiwanie już recesja, sektor przemysłowy cały czas spowalnia i to ma także implikacje u nas w kraju. Poznaliśmy dzisiaj dane PMI i one cały czas wyraźnie głęboko poniżej granicznej wartości 50 punktów. W kalendarium dzisiaj należy zwrócić także uwagę na funta, bowiem Bank Anglii będzie podejmował decyzję w sprawie wysokości stóp procentowych. O ile tutaj konsensus rynkowy nie wskazuje na zmianę kosztu pieniądza, no to ważny będzie rozkład głosów wewnątrz banku i to, jak układa się rozkład sił pomiędzy jastrzębiami a gołębiami. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec informacja prawna. Pozdrawiam i do usłyszenia.